Siemano wariaty, dzisiaj pokażę wam, jak naprawić ten problem z tak zwaną gliną, czyli zapadaniem się pod mapę. W sensie przykładowo jedziecie sobie szybko samochodem, no i nie wiecie, co robić, po prostu jesteście pod mapą i musicie wyskakiwać niepotrzebnie z auta, tracicie auto, a jest na to naprawdę kilkusekundowy jakby sposób na naprawę tego. I jedyne, co musicie zrobić, to wejść w ustawienia, w grafikę, poszukać takiego czegoś jak Extended Texture Budget i będziecie to pewnie mieli gdzieś tutaj tak na najniższym. W moim przypadku jest to na prawie połowie, tylko musicie mieć na uwadze to, że siłą rzeczy podskakuje wam pamięć wideo zużyta i jeżeli dacie sobie to na za dużo, to może wam po prostu, możecie stracić płynność gry, więc dostosować to musicie do siebie. Myślę, że na takim poziomie już rzadko będzie występować ta glina. Ja mam na takim i no nigdy praktycznie nie miałem gliny, od kiedy tak mam. Więc to jest taki szybki sposób, na 99% wam naprawi to wasz problem. Musicie pamiętać, że to po prostu też zależy, bo im słabszy procesor, tym jest jakby gorzej z tą gliną właśnie. Ale myślę, że w jakimś stopniu wam to pomoże i możecie zostawić subika i łapkę, jeżeli przydał wam się ten film. No i siemano.